Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny komentarz polityczny. dwudziestego piątego września, ostatni piątek i ostatni piątek września. Po kolei, króciutko, rekonstrukcja rządu. Mam wrażenie, dobiega końca. <clears throat> No i muszę przyznać, że pan Ryszard Terlecki, wicemarszałek Sejmu, staje się moim idolem. Otóż, otóż on podsumował negocjacje, które się odbywają, pięknymi słowami, że wejście pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego do rządu jest wygodne i bezpieczne. Brawo, super. Uważam, że to są prawdziwe słowa i w tym momencie Zjednoczona Prawica odetchnie z ulgą i będzie mogła dotrwać do końca kadencji bez podziałów. Także rekonstrukcja rządu udana. <clears throat> Czekamy na więcej. Mam nadzieję, że, że będzie ona obfita i zaprocentuje, zaprocentuje wspaniałymi zmianami i stworzeniem superrządu. Dobra. A teraz wróćmy do Wrocławia. Wczoraj mieliśmy piękną uroczystość, uroczystą sesję Rady Miejskiej Wrocławia, która została przełożona z czerwca na wrzesień z powodu pandemii koronawirusa. Bardzo wiele osób znamienitych zostało wyróżnionych, w tym profesor Simon, który walczy bezpośrednio z koronawirusem, ale honorowym obywatelem Wrocławia został wybrany pan doktor Maciej Łagiewski. Pan doktor Maciej Łagiewski jest osobą szczególną. Obecnie od dłuższego, i od dłuższego czasu pełni funkcję dyrektora miejskiego, <clears throat> dyrektora Muzeum Miejskiego we Wrocławiu. Natomiast ktoś, kto słuchał jego wspaniałego przemówienia, mógł tam zauważyć lub wysłuchać tego, skąd na, to, co tak naprawdę było bezpośrednią przyczyną przyznania panu doktorowi tytułu honorowego obywatela. On o tym mówił. Mówił o tym w kontekście tego, jaki jest Wrocław. Pan doktor Łagiewski pochodzi z Wielkopolski. Jego rodzice, jego ojciec stracił praktycznie cały majątek na wojnie z rąk niemieckich. I zakorzenione było u jego ojca przekonanie, że Niemiec to wróg. Natomiast to wróg. Natomiast pan doktor Maciej Łagiewski właśnie zaczął łączyć oba narody. Stał się niejako pomostem pomiędzy Polską i Niemcami. W tym, w tej, w tej kwestii zrobił bardzo wiele i to zasługuje na szczególną uwagę. Na, na, na kolejną szczególną uwagę zasługuje fakt, że pan doktor zajął się cmentarzem żydowskim. O, przy, przypomniał w swoich książkach o tym, kto tam został pochowany, o historii y, tych y, obywateli miasta Wrocławia pochodzenia żydowskiego, którzy mieszkali tutaj od połowy dziewiętnastego wieku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. To wszystko są jego zasługi. A więc on też przypomniał o tym, że Wrocław jest miastem, który łączy wiele kultur. Nie tylko kulturę polską, ale też kulturę niemiecką, kulturę żydowską, a także kulturę czeską. I dlatego też został, tak mi się wydaje, został też uhonorowany tym wspaniałym tytułem honorowego obywatela miasta Wrocławia.
Chciałbym wrócić pokrótce jeszcze do podwyżek, podwyżek cen za parkowanie we Wrocławiu i kolejny raz wytłumaczyć, że podwyżki we Wrocławiu nie wynoszą sto trzydzieści procent. sto trzydzieści procent to podwyżki, które miały miejsce w strefie A płatnego parkowania. Natomiast średnia ważona ze wszystkich podwyżek, a więc, mniej, a więc parkingów strefy A, B i C, to około pięćdziesiąt pięć procent. Miejsc parkowania w strefie A jest około pięćset. W związku z tym proszę nie używać argumentów, że bilety parkingowe we Wrocławiu podrożały o sto trzydzieści procent, bo to jest nieprawda. We Wrocławiu podwyżki ostatni raz miały miejsce w dwutysięcznym roku, od dwudziestu lat tych podwyżek nie było. W związku z tym uważam za zasadne, aby te podwyżki były. Kolejna sprawa, która miała miejsce wczoraj, właściwie chyba dzisiaj, to nadanie honorowe, przez, nadanie przez Sejmik Województwa Dolnośląskiego e, honorowego obywatelstwa województwa dolnośląskiego pani Oldze Tokarczuk, noblistce z Wrocławia. Pani Olga Tokarczuk nie przyjęła tego zacnego wyróżnienia. Dlaczego? Wydaje mi się z bardzo prostej powodu, ponieważ przez ostatnie pół roku, a właściwie rok, była non-stop hejtowana przez pewne środowiska, natomiast ludzie, którzy mogli temu zapobiec, ludzie, którzy mogli przeciwstawić się tej mowie nienawiści w jakimś sensie, nic z tym nie zrobili. A teraz nagle chcą nadać jej tytuł honorowego obywatela województwa dolnośląskiego. Po co? Żeby najpierw wywołuje się pewien hejt, najpierw wywołuje się pewne zjawiska, później wprowadza się tą osobę, na którą były kierowane te hejty, do tego, żeby jeszcze bardziej zaognić sytuację. Nie rozumiem tej decyzji i nie dziwię się pani Oldze, że zrezygnowała z, e, z tego zacnego poniekąd e, tytułu, ponieważ nie chciała budzić dalszych emocji e, u niektórych środowisk. E, uważam, że jest to właśnie typowe, że osoba, która bardzo dużo osiąga w swoim życiu, e, jest niejako ambasadorem Polski e, na świecie, jest po prostu przez nas, niektórych właśnie Polaków, niszczona, a później próbuje się to w jakiś bardzo prosty sposób, prymitywny sposób naprawić. Nie, nie, nie tędy droga. Wydaje mi się, że tutaj można było to w zupełnie inny sposób załatwić. Wracając jeszcze do Wrocławia, kolejny raz, e, chciałbym e, może nie zareklamować się, ale będę e, rozpoczynać na początku października akcję zbierania śmieci i biegania z moją osobą. Będę zachęcał inne osoby, tak zwany ploging. Zaczniemy sobie mm, Bieganie od, od miejsca od Iglicy wzdłuż Odry. Będę starał się znajdywać wspólnie z innymi osobami. Mam nadzieję, że inni radni włączą się w tą akcję. Będziemy biegać i zbierać te śmieci w różnych miejscach, gdzie nie wszędzie jest dostępna możliwość wjechania z samochodem, czy, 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 czy po prostu głównie nad Odrą, w jakichś lasach we Wrocławiu, tam gdzie może, możemy znaleźć te śmieci. Uważam, że w ten sposób um, i poruszamy się i aktywnie będziemy się ruszać, a przy okazji też i y, jakoś oczyścimy Wrocław. Teraz to jest modne i po, po, akurat właściwy czas na takie porządki przedzimowe, więc y, powinno być miło. E, ale to wkrótce y, szczegóły dowiecie się Państwo z Radia Rodzina i, i w moich relacji, które będę zamieszczał e, e, na Facebooku. Także bardzo dziękuję, życzę miłego weekendu i do usłyszenia. Pozdrawiam.